Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Jakiś czas temu, może pół roku temu, odkryłam taki termin jak wysoka wrażliwość. Przejrzałam i zgłębiłam chyba wszystkie możliwe dostępne artykuły na ten temat. Tak jak podejrzewałam, należę do osób wysoko wrażliwych. Bywa też tak, że podczas rozmowy ze znajomym na przykład yy, wspomnę coś o tym terminie, ponieważ zauważam te cechy, właśnie cechy osoby wrażliwej u znajomego. I wyobraźcie sobie, że nikt do tej pory nikt nie wiedział, co to w ogóle, nie słyszał wcześniej takiego terminu, nie wiedział w ogóle, o co chodzi. Według mnie należy ten temat rozpowszechnić. Przez właśnie nieświadomość wynika dużo, bardzo dużo konfliktów niepotrzebnych, często właśnie w rodzinie. Ludzie nie potrafią się dogadać, ponieważ każdy inaczej odbiera bodźce zewnętrzne. Należy ludziom właśnie opowiedzieć nieco o tych wysoko wrażliwych osobach. Może niektóre osoby odnajdą siebie, rodzina odnajdzie sposób właśnie, jak dotrzeć do tej osoby i po prostu ominiemy wiele konfliktów. Także zapraszam do oglądania, zostańcie ze mną. Generalnie prawie jedna piąta ludzi na świecie ma odmienny sposób przetwarzania bodźców zewnętrznych z powodu większej reaktywności części mózgu, które regulują emocje. Przeczytam Wam taki fragment, który też właśnie mówi, trochę wyjaśnia, o co chodzi z wrażliwością. Prawdziwa wysoka wrażliwość nie jest nabyta jak charakter, nie jest to wpływ środowiska czy przeżytej traumy. To czysta wrodzona fizjologia uwarunkowana genami. Nie da się wybrać, czy, rodzi- czy rodzimy się z takim, a nie innym układem nerwowym. Można tylko nauczyć się żyć i pozytywnie wykorzystywać. Rozpocznę od przedstawienia cech W W O, ale jeszcze powiem Wam, że przed wyliczeniem przytoczę też taką, y, y, pisałam na blogu już o tym, o właśnie wysokiej wrażliwości. Przytoczę tutaj y, właśnie też fragment z, tam, z mojego artykułu. Myślę, że wiele osób po prostu z tym, z tym kawałkiem, z tym fragmentem się utożsami. Jeśli właśnie jesteście wysoko wrażliwi, to z pewnością odnajdziecie tutaj siebie. Miesiące mijają mi na poszukiwaniu siebie, swojej natury. Na podstawie, na podstawie ostatnich autorefleksji uświadomiłam sobie, że jestem samotnikiem. Potrzebuję swojej przestrzeni, męczę się wśród ludzi, pustych, jałowych rozmów. Nie przepadam za grupowymi zabawami, preferuję obcowanie z przyrodą i snucie cichych marzeń, słuchanie muzyki klasycznej, na osobności oczywiście. Kocham sztukę. Wystąpienia przed ludźmi sprawiają mi ogromny kłopot. Bywa, iż stresuję się sytuacjami, które dla innych nie stanowią niczego nadzwyczajnego. Lękam się, co kto o mnie pomyśli. Czasem czuję się naprawdę bardzo niepewnie. Wszystko biorę do siebie. Słowa innych potrafią mnie silnie poruszyć. Wszystko przeżywam, często słyszę.
Nie bierz wszystkiego zbyt dosłownie, na serio. Potrzebuję swojego miejsca, gdzie mogę pobyć sama w ciszy, dokąd mogę uciec. Czasem nawet niegłośne hałasy, dźwięki potrafią mnie rozdrażnić. Seans w kinie kreuje moje następne tygodnie. Sprawia, iż odpływam jakby w inny świat. Fotografia pozwala mi wyrazić siebie, swoje uczucia, przemyślenia, tak samo wpisy na blogu i wideo na YouTubie. Kto z Was się pod tym podpisuje? Teraz podam właśnie, wyliczę te cechy osób wrażliwych. To będzie taki właśnie w formie testu. Możecie sobie przeanalizować te punkty i zobaczycie właśnie, czy należycie do, do tej grupy osób wysoko wrażliwych. Jeśli w większości zgadzają się te punkty, to witam w klubie. Reagujesz na te same rzeczy, filmy, książki, zdarzenia głębiej niż inni i bardziej je analizujesz. Zauważasz detale albo drobne zmiany w swoim otoczeniu, kiedy inni nie są jeszcze tego świadomi. Dźwięki lub ostre światła mogą cię naprawdę bardzo rozdrażnić. Często czujesz się przeciążony i masz ochotę na przerwę od widywania innych i uczestnictwa w życiu społecznym. Jesteś dość wrażliwy na ból, na zastrzyki, ukłucia owadów i tak dalej. Wolisz robić tylko jedną rzecz, niż zająć się kilkoma naraz, bo zaczynasz się po prostu gubić. Kiedy masz dużo do zrobienia w krótkim czasie, po prostu panikujesz. Przystosowanie do zmian przychodzi ci z wielką trudnością. Masz tendencję do nadmiernego analizowania rzeczy, które ci się przytrafiają. Jesteś bardzo empatyczny, dobrze rozumiesz to, co inni przeżywają, jesteś wrażliwy na zmiany ich nastrojów. Kiedy jesteś głodny, tracisz nad sobą kontrolę, nie możesz się skoncentrować, bardzo boli cię głowa. Udzielają ci się emocje innych, bądź emocje ukazane w książce, filmie. Natura lub sztuka bardzo głęboko cię... Masz bardzo bogate życie wewnętrzne. Starasz się unikać konfliktów, nie lubisz konfrontacji. Często bywasz bardzo nieufny, zanim zaczniesz działać, wszystko przemyślisz i zastanowisz się. Słyszałeś, iż masz sobie odpuścić, nie brać rzeczy tak na serio, albo że powinieneś się zahartować i stać się po prostu silniejszy. Podejmowanie decyzji zajmuje ci dużo czasu i wyrzucasz sobie, jeśli okaże się zła. Myślę, że to są te najbardziej podstawowe cechy, które właśnie odróżniają W W O od pozostałych osób. Podam Wam teraz takie porady. Yy, właśnie zebrałam je z paru źródeł i też na podstawie własnych właśnie doświadczeń chcę Wam udostępnić te porady. Może coś dla siebie weźmiecie. Niektóre są takie dość oczywiste, jednak W W O potrzebują tego jakby jeszcze bardziej. To jest jeszcze bardziej znaczące dla nich. Także po kolei. Odpoczywaj, odprężaj się. Nie musi to być bezczynne leżenie. Dobra będzie spokojna praca własnym, te-, te-, własnym tempem, codzienne czynności. Bardzo ważną rolę odgrywa sen, który musi być długi. W W O potrzebuje więcej snu. Często mają problemy ze snem ze względu na przeciążenie bodźcami. Nie narażaj się na nadmiar wrażeń. Jeśli chcesz zrobić wiele jednego dnia i pozbawić się zasłużonego odpoczynku, możesz skończyć z naprawdę bardzo złym samopoczuciem. To ja. Jako W W O musisz zrozumieć, kim jesteś.
I dostosować swoje życie do własnych potrzeb, nie pędzić na siłę za innymi. Praca w spokojnym otoczeniu w domu może być dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem. Teraz powiem Wam trochę o zawodach, które są preferowane dla osób wysoko wrażliwych. I generalnie idealną pracą dla osób właśnie W W O jest samozatrudnienie. To mamy na przykład tak. Artysta, szczególnie jeśli możesz pracować w ciszy i w spokoju. Pracę w kontakcie ze zwierzętami, zwłaszcza te, w których można się nimi opiekować, czyli na przykład, nie wiem, opiekun w zoo, weterynarz, pracownik sklepu zoologicznego i tak dalej. Prace związane z opieką emocjonalną nad innymi ludźmi, psycholog, psychoterapeuta. Prace po prostu związane z kontaktem z ludźmi, na przykład praca sprzedawcy, doradcy. Dziennikarz, tutaj można wykazać się samodzielnością oraz inwencją twórczą. Prace, w których możesz być niezależny od innych, czyli projektant, leśniczy, coś takiego. Prace w otoczeniu technologii maszyn, jeśli nie jest to praca w stresującym środowisku, na przykład inżynier, yy, programista, w których ważna jest umiejętność wyciągania wniosków oraz obserwacji, naukowiec, detektyw, tester. Jak można zauważyć, życie osoby wysoko wrażliwej wcale nie jest łatwe. Gdyby takie było, to przecież też nie drążyłabym sprawy i nie, nie chciała, że tak powiem, nagłośnić tego tematu. Po drugie, też nie szukałabym powodu, dlaczego zachowuję się tak, a nie inaczej. Ale wiadomo, że nie ma co się załamywać. Wręcz przeciwnie, ja na przykład czuję się podbudowana. Zamierzam zrozumieć swoją naturę i pracować nad sobą, co nie oznacza wyzbycia się tej wysokiej wrażliwości, bo jak wiecie, już na początku mówiłam, jest ona uwar- jest ona uwarunkowana przez geny. Jeśli chcecie się ze mną skontaktować, bądź po prostu popisać, macie jakieś pytanie czy coś, po prostu piszcie do mnie na Instagramie, wszystkim odpisuję, praktycznie wszystkim, także no, zapraszam do kontaktu jak coś. Wkrótce nagram kolejny filmik o wysokiej wrażliwości. To będzie filmik poświęcony jakby mocą, mocą osób wysoko wrażliwych. Pracuję nad tym projektem na podstawie doświadczeń innych osób wysoko wrażliwych, nie tylko jak, jak to wygląda u mnie, lecz także skontaktowałam się z wieloma innymi osobami wysoko wrażliwymi na grupie. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję za, za, tak miły od, za tak miły odbiór właśnie tego mojego wpisu i że pomogliście mi przygotować się do tego projektu, przygotowywać. Także widzimy się w następnym filmiku o wysokiej wrażliwości, o supermocach właśnie wrażliwych. Pa, pa!